To panikować tak naprawdę. No ale też znowu nie takie śmichy chichy, żeby aż, prawda, uprawiać. Koronawirus, ale nie tylko. Jak się uchronić przed zarażeniem różnymi wirusami. O tym dziś każdemu damy radę. Jadwiga Woźnikowska już w studio i pan doktor. Zaczynamy.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
A w rolę eksperta wcielił się dzisiaj pan doktor Jacek Gabryś, konsultant wojewódzki do spraw chorób płuc z Wojewódzkiego Szpitala Chorób Płuc w Wodzisławiu Śląskim. Witam ponownie, panie doktorze.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu.
No, dzwonią wciąż telefony, ale czas na podsumowanie. Pytań było wiele. Pierwsze, które się pojawiły, to, do, to te dotyczące wyjazdów. Po pierwsze, czy rezygnować z wczasów chociażby w krajach Magrebu? Turcja, Tunezja, Egipt, kraje Bliskiego Wschodu.
No właśnie, to jest problem. Nie jestem w stanie odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie, natomiast oglądałem e, mapę świata chyba z trzeciego marca, czyli w miarę aktualna i o, niestety ten rejon, o którym wspomniała pani redaktor, też jest zagrożony wirusem, ponieważ też rozpoznano tam e, przypadki i potwierdzono te przypadki. Jedynym, tak, jeżeli teraz sobie przypominam dobrze, to tylko Środkowa i Południowa Afryka była wolna jeszcze od koronawirusa. W związku z tym nie wiem, jak biura podróży reagują na to. Państwo zadawali pytania, trudno mi jednoznacznie odpowiedzieć na to, czy, czy odwoływali, czy nie odwoływali, czy mówili, że na własne ryzyko, czy może być.
I na własny koszt. Jedyne rozpatrywane są takie rezerwacje zrobione w terenach rzeczywiście, gdzie stwierdzono epidemię, czyli Włochy Północne, Chiny, Japonia.
To tak. W te rejony jednoznacznie nie polecamy jechać, natomiast w, w pozostałe, no myślę, że rozważenia i zdrowego rozsądku.
Kwestia rozważenia. Tutaj pojawiło się jednocześnie pytanie, które często pojawia się w przypadku wyjazdów do krajów Magrebu, brać wódkę ze sobą czy nie? Czy wódka faktycznie dezynfekuje?
Tak, koronawirus to jest najprawdopodobniej jakiś mutant, który jest po, po trochu pochodzi ma z ludzkiego wirusa, po trochu z ptasiego. I to jest po prostu problem, że powstało coś nowego, na, na co nie mamy lekarstwa. Ale jest to wirus, przynajmniej z dotychczasowych badań wynika, że jest to wirus otoczkowy, w związku z tym wszystkie e,
Ostre alkohole działają.
wszystkie tak działają.
Mówiąc krótko, zarówno używane zewnętrznie, jak i wewnętrznie, aczkolwiek nie namawiamy tutaj Państwa, broń Boże, do nadużywania tychże alkoholi. Panie doktorze, leki przeciwwirusowe uchronią nas przed koronawirusem, czy też nie?
Uchronić nas nie uchronią, bo nie wiemy, co nas czeka i powiem szczerze, że jako takich leków wirusowych nie ma. Musimy po prostu no, albo sami to zwalczyć, albo wspomóc nasz układ odpornościowy z tym, co, co nas spotkało. No jeżeli to będzie łagodne przejście zakażenia, gdzie osiemdziesiąt procent takim jest.
Takim jest, jeśli chodzi o koronawirusa.
Natomiast no, w, w, na świecie do tej pory zmarło ponad trzy tysiące osób na, na koronawirusa i to już były po prostu zmiany śródmiąższowe w płucach oraz niewydolność wielonarządowa i to doprowadziło do tego. Ale chciałem Państwu tylko e, powiedzieć, że że skala jest różna, bo, bo w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście na świecie chorowało kilkadziesiąt milionów ludzi na grypę i zmarło sześćdziesiąt tysięcy, ale, ale to stanowiło jeden promil. Natomiast na koronawirusa choruje ponad dziewięćdziesiąt tysięcy, zmarło trzy tysiące, co stanowi trzy procent, czyli no, śmiertelność w, w przypadku tego koronawirusa jest większa.
Aczkolwiek ta y, śmiertelność dotyczy przede wszystkim osób, które są obarczone dodatkowymi y, chorobami, które są osłabione, których układ immunologiczny źle funkcjonuje. Czyli proszę Państwa, ruch to zdrowie, witamina C to zdrowie, kiszonki to zdrowie i przede wszystkim nie wykupujmy na potęgę maseczek. Bardzo Państwa o to prosimy.
Tak. Maseczki po prostu szpitale już będą miały problem z, z zamawianiem u producentów, ponieważ
Są już reglamentowane maseczki w niektórych szpitalach, proszę Państwa.
tak, żaden system takiego, takich agresywnych zakupów <laughs> akurat w tej kwestii nie, nie wytrzyma. To jest po prostu nie, nie do opanowania, ale ja chciałem tylko zwrócić uwagę, że bo teraz e, zajmujemy się tym, że, że na świecie umarło trzy, zmarło trzy tysiące osób na, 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 na zakażenie koronawirusem, ale proszę sobie uświadomić, że w Europie prawie sto tysięcy ludzi rocznie umiera z powodu zapalenia płuc. Najwięcej w Wielkiej Brytanii, ona już teraz wprawdzie nie jest w, w Unii Europejskiej, ale w Wielkiej Brytanii powiem Państwu, że na przykład rocznie umiera około dwadzieścia osiem tysięcy osób na zapalenie płuc. W Niemczech siedemnaście tysięcy, Polska jest tam na, no, w czołówce, bo dwanaście tysięcy, ale za nami jest zaraz Francja jedenaście tysięcy, Hiszpania osiem tysięcy. W związku z tym to są liczby, które są tak.
Panie doktorze, dużo większe, znacznie większe, ale nie ma tego, nie ma tego złego, co by na dobro nie wyszło, tak summa summarum, bo jeżeli rzeczywiście to larum podniesiemy i powiemy, proszę Państwa, no myjmy jednak częściej ręce, uważajmy jak kichamy i kaszlemy, róbmy to w mankiet, róbmy to w zgięcie łokcia, nie zarażajmy po prostu innych, bo o ile my dobrze przejdziemy taką wirusową infekcję, bądź bądź w miarę dobrze, to ktoś inny może z tego powodu odejść faktycznie.
I nie, nie ktoś inny.
Nie odwiedzajmy ludzi w szpitalach, gdy jesteśmy chorzy.
Tak jest. Ma pani redaktor stuprocentową rację i ja z, tylko podpisuję się pod tym, co powiedział pani redaktor i apeluję do państwa rozsądku.
Panie doktorze, sprzedawca, który wykłada pieczywo gołymi rękami i kicha jeszcze na nie. To sytuacja, która została tutaj opisana w redakcji. Ręce opadają. I tłumaczy, że i tak te wirusy są wszędzie.
No trudno to skomentować. No powiedzmy, <laughs> że jeżeli ktoś z produktami żywnościowymi, no to jeszcze w tej sytuacji, tej takiej, no powiedzmy sobie, że to jednak paniki, jakiegoś zdenerwowania i wzmożonego e, czujności, no to, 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 to tym bardziej. No, w, no trudno mi to wszystko opisać. No dzwonił również pan kierowca e, autobusu, gdzie mówi, że na pewnej linii nie ma na przykład e, ubikacji ani łazienki, gdzie można by umyć ręce. I, i kierowca autobusu, a bo, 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 bo myślmy sobie, że teraz coraz więcej e, autobusów prowadzą panie, no więc e, nie wiem, jak fizjologiczne sprawy mają załatwić.
Kierowca autobusu.
No to po prostu jest żenujące i aż mi się nie chce wierzyć, że to jest potwierdzone.
No to jest, to, to jest temat na interwencję naszą reporterską.
Tak.
Panie doktorze, pytanie słuchaczki. Co zrobić z córką, która wraca z Włoch i była tam na nartach?
No. No właśnie, czy w tym rejonie coś było, czy, czy tam lokalne media i, i służby mówiły, że, że potwierdzono tam koronawirusa. Jeżeli była na nartach, w, no, w zorganizowanej grupie, no to troszkę może gorzej. Natomiast jeżeli ktoś był indywidualnie, w górach małe prawdopodobieństwo jest e, zakażenia, no bo powiedzmy sobie szczerze, że że jedynie jeżeli w wagoniku jedzie parę osób i któraś tam kichała albo nie była chora, no to jest to niebezpieczeństwo. Natomiast na otwartym terenie to mało, małe prawdopodobieństwo. Jeżeli ktoś pojechał indywidualnie i mieszkał w, w apartamencie i, i żywił się sam, a nie chodził do restauracji, nie mieszkał w dużym hotelu, no to umówmy się, że, że za, możliwość zakażenia jest mniejsza niż, niż w tym. Jeżeli wracał samochodem w trzy osoby albo w, w rodzinie, a wraca autobusem, no to też jest różnie, ale mówmy się tak, że generalnie jeżeli nikt nie ma żadnych dolegliwości, w tym rejonie też nie potwierdzono, no to proponowałbym po powrocie, po powrocie do domu jednak przez trzy dni taką kwarantannę zastosować, jeżeli się nic...
Trzy dni czy czternaście? Bo to czternaście to jest ta taka liczba.
No, no, no ja rozumiem, no ale no to już czas na podróż, już tam, no to, to nie jest, no trudno, żeby zalecić wszystkim, którzy przyjadą, nie mają żadnych objawów, żeby czternaście dni No najczęściej, najczęściej do czternastu dni się może rozwijać, ale najczęściej jak, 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 jak piszą epidemiolodzy, to dwa do pięciu dni.
Przebywali w domu, kwarantannę odbywali?
To jest tak, najczęściej wtedy się po kontakcie bezpośrednim ujawniają pierwsze objawy.
Panie doktorze, zrobił pan zapasy? Półki w dużych marketach, w sklepach, te, które um, kiedyś miały na sobie kaszę i makaron zieloną pustką, gdzieniegdzie, tudzież pracownicy nie nadążają z wykładaniem tych produktów.
Właśnie, no,
Uśmiechamy się, ale ludzie robią zapasy.
pod, podjechałem w sobotę akurat, bo w sobotę robimy z żoną e, zakupy takie tygodniowe, bo w ciągu tygodnia nie ma na to czasu i podjechaliśmy pod dwa duże markety i zdziwiła nas duża liczba samochodów. Na jednym e, parkingu nawet nie było żadnego miejsca, więc pojechaliśmy do drugiego. A dopiero po, po, po paru godzinach doszło to do mnie, co się dzieje. I to rzeczywiście no, jakaś taka panika zrobienia zapasów.
Zrobił pan, zrobił pan zapasy?
Nie, nie zrobiłem, bo <laughs> to, co będzie, to zjemy, to przynajmniej lodówka się wyczyści i zapasy. W związku z tym, jeżeli tam był kilogram makaronu, ryżu, jakieś tam ziemniaki, w związku z tym do...
Proszę Państwa, tylko spokój i rozsądek mogą nas uratować. Nie wychodźcie Państwo z domu, jeżeli chorujecie. Nie wypuszczajcie dzieci do przedszkoli i do szkół, kiedy są chore. Po prostu dbajmy o siebie nawzajem i chyba to chyba najlepsze zalecenie, prawda, panie doktorze?
Tak, tak. Przede wszystkim zdrowy rozsądek i odpowiedzialne zachowanie. I jeżeli mają Państwo, bo proszę cały czas pamiętać, że dalej jesteśmy jeszcze z sezonową zachorowalnością na, na grypę, zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc, że te objawy no, mogą wystąpić, może to być, może to być grypa po prostu, albo zapalenie oskrzeli, ale żeby było jeszcze, jeżeli już się decydujemy zadzwonić na infolinię albo pójść do, na oddział obserwacyjno-zakaźny, to żeby było tam to spełnione kryterium epidemiologiczne.
Czyli bądź byliśmy w terenach, gdzie koronawirus panuje, bądź spotkaliśmy się z kimś, kto wrócił na przykład z Włoch, z Chin,
Tylko, kto, ale to ma być kontakt z osobą, u której stwierdzono zakażenie.
bądź z Zielonej Góry.
W związku z tym ten, i, i ta osoba miała bliski kontakt, czyli podanie ręki, używanie tego samego ręcznika w domu, w, w, w jednym pomieszczeniu, jeżeli no, jest już duża, duża możliwość zakażenia, jeżeli na przykład w poczekalni siedzimy w kilka osób i ten czas oczekiwania na poradę lekarską trwa dłużej niż piętnaście minut, to jest bardzo duże już prawdopodobieństwo zaka- za zakażenia wirusem.
Proszę Państwa, życzymy Państwu dużo, dużo zdrowia i dużo spokoju wewnętrznego oraz radości, bo za chwilę wiosna i miejmy nadzieję, że koronawirus Przeminie, chociaż tutaj też to jest dyskusyjne. Naszym gościem był pan doktor Jacek Gabryś, konsultant wojewódzki do spraw chorób płuc, na co dzień pracujący w Wojewódzkim Szpitalu Chorób Płuc w Wodzisławiu Śląskim. Dziękuję panie doktorze i do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję, pozdrawiam Państwa i życzę zdrowia.
Dziękujemy.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Radio Katowice.
Babe, don't make a sound.